Bo ja na live widziałem, że ty tam tak średnio. Nice.
Ej, się odpalił już, czy nie?
No już włączam. Ja musiałem zainstalować.
Wiem, ale live.
A, live, poczekaj. Wejdę sobie na tego. A wiesz, że masz ode mnie subskrypcję, nie?
No wiem.
A cieszysz się?
Bardzo.
Jest. Bedwarsy z widzami nie kłamie.
A, miniaturka jeszcze ze wczoraj. Dobry, ciul. Bedwarsy, albo dobra, ciul, nie zmieniam, jeśli nic się nie chce. A jaki ty masz nick w ogóle?
ZW.
Masz lajka. Kurde, mam znowu jakiś błąd. Co to jest błąd? Chwila. Nie muszę sobie poszukać, o chuj chodzi. Krzychu, możesz grać na razie sam, bo muszę tutaj... Bo mam pewien błąd.
Dobra. To idę chwilę pograć. Tam. W takim razie. Jak masz błąd.
Chwila, o chuj chodzi. Kurwa, muszę coś pobrać. Ja.
Ej, Krzychu, weź tu dodaj tego.
Tak. Co?
Żeby śpiewał.
Ale kto?
No gościu.
Znalazłem myszkę, au!
Pierdzielisz.
Mój brat ją miał. A już kurwa miał mój brat ją.
Dobrze, że go nie pobiłeś.
<laughs> On by go nie pobił, on by go zabił.
Miał gościu miał szczęście.
Niebiescy mają słabo beda obudowane. Kurwa.
Dobra, to usuń się. Uaa.
Minecraft się pobiera.
To dobrze, Miłosz, bo ja mam też jakiś błąd. I Krzychu sam napierdala.
Jebany.
Kurwa, chłopak Laura normalnie.
Krzychu, a ta można na cheatach grać?
No łatwo.
Dzisiaj jeszcze pytasz, oczywiście, że można.
Kurwa. Zabili mnie.
Nie przeklinaj.
Przepraszam.
Jarzu.
Nie będę już przeklinał. Będę klnął. Może być?
Nie.
No, spróbuj, to masz bana.
Oby.
Właśnie, Krzychu ma live'a, żeby ci bana nie dali.
O kurwa, ty. Ale mogę.
No, jak będzie CC kręcił, to mu dadzą.
No ale ja mam zaznaczone, że film nie jest przeznaczony dla dzieci.
Jak na WF-ie.
A ty jesteś dzieckiem przecież.
No właśnie.
<laughs> Ty jesteś 07.
Ty, ryba się odzywa, ja pierdolę zamknij.
<laughs>
No cześć.
<laughs>
Ryba się odzywa.
Ej,
No i co?
<laughs>
istnieje taki użytkownik ryba w ogóle?
11
Pływa.
Pływa.
1.17.1?
No. Kurwa. Jeden chłop ma 1 HP. No kurde.
Dobra, instaluję tą szmatę. Szmatycę.
Jak tu aurę zainstalować?
Łeb się odzywa.
Jeszcze raz?
To nic.
Dzwoni papuga.
To jest co, kurwa.
Krzychu.
No.
Mówi, że odpala live'a.
No bo jest.
Co ty znów live'a napierdalasz? Ja pierdolę.
No.
Krzychu, jak ja tam twój ryj widzę, co mi się płakać chce.
Musi zarobić, nie?
Ale ja nie mam kamerki teraz.
A, to dobrze. Ja żartuję, bo wszyscy lubią zarobić.
Nie no, Krzyś to jest piękny.
Krzychu, jesteś piękny.
O, łatwo z niebieskimi, kurwa. O kurwa, ile? Ile chłop mi zadał?
No i co płaczesz?
Diamentowa zbrojka i po łóżku.
Ty jesteś lepszy.
Jak? Ja jestem lepszy. Ale chłop se kurde diamentowego seta kupił i myśli, że jest nie do pokonania. Muszę mu iść i uświadomić, że ja go drewnianym mieczykiem porobię.
Co ty mówiłeś, frajerze?
Że chłop se kupił diamentowego seta i myśli, że jest nie do pokonania. To nie, ja go idę drewnianym mieczykiem wypierdolić.
No i go zabij, bo on jest frajerem. Taki się gnębi i wiesz. Co tu się dzieje?
Kurwa.
Biją mnie!
Kogo biją?
Ciebie biją.
Mamę.
Biją go.
Ale was prankowałem. Jakiś Putin mi się włączył, pisałem ty. Nie wiem czemu.
Dobra.
Mam już Minecrafta. Minecrafta mam. Minecraft.
Ma na Mineplayu będziesz grał?
Będę tam grał, gdzie wy.
No czyli na Mineplayu. O kurwa, ma szarpa chłop.
Dobra. Słyszycie tą piosenkę?
Słyszymy.
Bardzo piękna, to są te dobre czasy. Kiedyś to kurwa było.
Kurwa, zbugowałem się.
To przeklinasz, gówniarzu.
Dwóch typów mnie niebieski goni, kurwa. To co, nie mam przeklinać?
Dajcie mi ten serwer.
No masz na czacie jest.
No i nie ma. Nie ma.
No i koniec challenge'u.
Ej.
Co za chłopaczyna, co nie? Ja go gonię, co nie, on się odwraca z szarpem na ręce.
Jeszcze raz ten dan wyślijcie.
On jest na czacie.
No, czat i nie ma.
Ale na Discordzie. Na tam, na głównym, na tym, na tym.
Tam jest na kanale Minecraft. Czekaj, zaraz.
No mineplay.pl.
Tutaj, na pingu.
Serwer się nazwie Łatwa Maska.
O kurwa. Jak? Co? Nie, czekaj, ja ci wyślę.
Czekaj, co, gdzie, ja?
Już mam, wchodzę.
Dobra, no to mój nick ci wysłać?
Jestem. Ja mam ping milion.
Takie się ma na początku. Musisz się zarejestrować, jak nie byłeś nigdy jeszcze.
Dobra, to jak to się robiło teraz?
Tam masz wszystko.
Chyba slash register.
Register... Nie, zarejestruj. O kurwa, rzuć. Dobra, robimy stary sposób na Jolo Afryka. Jolo Afryka.
Muszę wpisywać to za rejestruj?
No, bo nie jesteś zarejestrowany chyba, czy jo. Jak niebiescy tu wjechali? Ja pierdolę, jaki fokus będzie teraz na nas.
Ja wyrzucę.
O kurwa. Ile? Kurwa, myślałem, że go zrzucę jeszcze. Bo by pobiegł za mną, a on mi kurwa kopnął. O, niebieskich jest tylko dwóch. Żółtych jest kurwa w chuj dużo. Już się zarejestrowałeś? Miłosz?
Nie, nie. Bo mi komputer laguje, czekaj.
Mi nie laguje.
Ja nie mam komputera do grania, mam MacBooka teraz.
Tylko nie rozumiem.
Kurwa, trochę to mi upierdoliłem, ale...
Mam 8 giga RAM, ale Minecraft i tak nie będzie chodził.
A kto umie z was grać w klocki tak perfekt i że ja pierdolę?
Ty napierdalasz klocki.
Jakbym Minecraft załadował, to bym ci pokazał, jak się gra w klocki.
Krzychu, pan się ciebie pyta.
Jak nie jest jeszcze 11, jeszcze
No.
A Kierol nie gra?
godzinę.
Pyta się cię czegoś, Krzychu, kurwa.
Drugi raz, Krzychu.
Co?
No pyta się cię czegoś, kurwa.
Pana Krzysia chyba nie ma. Krzychu, masz nieobecność.
Nie wiem, wie pan, ten Krzychu to jakiś, nie wiem, opuścił się chłopak w nauce. No dokładnie.
Może pan mu jedynkę wstawić na nowy semestr.
No dokładnie, bo on coś, nie wiem, chyba ściągać będzie na zdalnym, kurwa.
Pewnie coś gra.
No, pewnie jo.
No bra, zaraz zobaczymy na Discordzie. Wszystko będzie jasne, gnój jeden.
Ej, a to hasło można wziąć takie dwie kreseczki?
O, te Minecrafty jakieś.
No. Czekaj, ja idę na lobby.
Idź najpierw, żeby pan ci, kurwa, odpowiadaj mu, a nie.
No właśnie, weź lepiej na lekcję, a nie do lobby.
Krzychu, powiedz panu, że jesteś.
No szybko, kurwa.
Co za gamoń z niego.
Wy ze mnie nie rób to takich jaj.
Będziemy dupą śmieci. Jaja. To jest zaraz będzie się.
Pan na niego nie czeka. On i tak nie przyjdzie chyba.
Dobra, panie, nie ma sensu. To Krzychu, nie wiem, on już w swoim świecie jest.
On pewnie krowę oprząta.
Jo. <laughs> Wiesz co, bym powiedział, że tam byki to idzie, ale to będzie chyba złe.
Ej, Miłosz.
Nie wiem, mi się laguje Minecraft, ja już nie wiem, idę stąd.
Nie gram w to.
Pierdolę, nie gram to.
Kierol, ty grasz?
No, jeszcze nie.
A kiedy będziesz?
Nie wiem.
Po lekcjach może nauka.
Ja od nowa będę.
Ja idę pisać do Remka wtedy, czy on gra.
A Remek tutaj jest na Discordzie, czy co?
Co?
Remek tutaj na Discordzie jest?
Nie ma go właśnie. O, czekaj, bo pisze do mnie coś.
Weźcie go tu dodaj.
A kto to jest Andrzej lat 39,5?
No to jest ten
Nie wiem. Nie wiem.
To jest Remek!
No to nie jest na dole.
Halo.
Co ty chcesz?
Jest lekcja czy coś?
O, no jest, pytam się ciebie, gościu, coś wiesz?
No.
Odpowiedz mu, że tam jesteś.
Tak serio jest czy nie?
No jest, kurwa.
No nie ma go, no znaczy się jest, ale nic nie trzeba mówić, bo oni kłamią.
No, tak, Krzychu.
Krzychu przed chwilą nieobecność dostał.
Wbiję.
Halo?
Halo, halo, jesteś prezes?
A wy tam siedzicie?
Nie, ja tam nie siedzę, pierdolę.
Na chuj ty, Mati, do mnie dzwoniłeś?
Do sklepu chodź.
Czy idziesz do sklepu?
Nie.
No teraz to już wróciłem.
No. No to nie.
Rozgrzewam piekarnik aktualnie.
Tyson, co kupiłeś?
Dosyć.
Co?
Zapraszam do mojej kuchni.
Co kupiłeś?
Pizzę mrożoną pewnie.
My mamy o 11:30 tam wyjść, nie?
No.
Do sklepu?
Potem jeszcze. Nie no, weź, ja.
Do burdelu, wiesz?
Się uspokój.
Oj, Mati, Mati.
Oj, kalmar, kalmar.
A i ten Krzychu, co nie powiedział, że jest. No trudno, Krzychu. Pożegnaj
No.
Nie, to nie.
się z trójką na koniec roku. Pan ci pizdę wpisał, no zobacz na niku. Za aktywność.
Ej, Mateusz, a on jest tam, czy oni mi kurwa kitleją, naprawdę?
Na pewno uwagę dostaniesz. No jest tam.
Ja nie mam.
No to czemu Mati nie było go i dostał obecność niby?
Fuck, Krzychu, jesteś głupi.
No, bo ty kurwa dostałeś.
Dobra, weźcie mu powiedzcie, bo on zaraz serio się popłacze.
No naprawdę go, bo...
Ja se tam wbiję. Zobaczę, co tam się dzieje.
No.
No to wijaj.
Co se?
Ej, a jak jestem zarejestrowany, to jakie mam teraz hasło wpisać?
No, no twoje. <laughs>
Te, które ustawiałeś.
A to login się pisze, czy jak?
Ej, to wszystko na live jest.
No, nie, zaloguj musisz wpisać. Tu na Minecrafcie, na
Nie, o
No ja tu
Mineplayu.
11:30 dopiero mam lekcję.
sam jestem, no chłopaki, wrobiliście mnie.
I potem fizykę będę miał.
No mnie też chcieli wrobić, ale
A pan jest tam?
Nie.
ja to pierdolę.
A jak się...
A weź tam powiedz dzień dobry i wyjdź.
<laughs> Coś po co?
No mam dwa, no.
Ta w szoku będzie.
Tadek będzie w szoku.
Albo weź jakiegoś pinda tam puść i wyjdź.
O, w szoku.
<laughs>
Tadek będzie myślał, że już jest 11.
Ej, może twoja stara już lihaka do cipy.
Do 23. 20.
Jesteś, Remek?
Co?
Jesteś? Grasz?
No dawaj bedy.
No tak, tylko że party.
Czekaj, ja Minecrafta włączę.
Dobra. Ja mam do 11:30 wolne, więc zajebioza. A ty masz do której?
Której?
Ja mam do 11:30 wolne, a ty masz do której?
Już ci mówię. <clears throat> Nie wiem, o której ze stopą mam.
A teraz mieliście z kim?
Ze stopą cały czas jestem na spotkaniu, bo kazała zostać.
Ale co, macie notatkę przypisać, czy coś takiego zrobić?
Ja mam do 10:45.
Ja mam do 11:30 pogół. Dobra, dawaj. Najwyżej będziesz z nią gadał. I się wyciszysz. Bo ja mam pato streama XD.
Nie, o 11:30. Dobra.
O, no to zajebioza.
To mamy godzinkę.
No spokoju, dobra. Ty jesteś na tym serwerze, czekaj. Twój nick to był B, Z, B, I, Z, O, N, O, N, E, K, K 8011, ja?
A czekaj, ja na serwer wbijam dopiero.
Mhm. To powiedz, jak już będę mógł wysyłać.
Ty, a fizyka dzisiaj jest?
No fizyka jest niestety.
Ale na kalendarzu nic nie ma.
Na Teamsach. My na kalendarzu też nic nie mieliśmy.
Dobra, wysyłaj.
Wysłałem. Duolki i tyle, to nie? I lecimy z koksem.
Czekaj, bo mi się jeszcze Minecraft nie odlagował.
<laughs> Kurwa, wywaliła cię.
Nie, jestem.
O, dobra, pokaż twój... Patrz na mój skin, ej, Bizonek, patrz na mój skin. Tu jestem, za tobą. Halo, człowieku.
Co to jest? Mój najlepszy.
By the way. Flotar.
Whisky niczego nie przebije.
Twój skin nie. Chyba nawet mój transmisji nie przebije. O, już jesteśmy?
To obudowuję.
No ty obudowuj.
To dawaj golda. Ty, ja na tej mapie jeszcze nigdy nie grałem.
Masz. Ja grałem już wtedy jak raz wczoraj. Grałem na niej. Masz golda. Budować się na sąsiadów?
No.
Kurwa. Żółty do nas już idzie. Bloki ten się cofnęły.
Weź się tam szybko podbuduj jeszcze. Już idą? Dobra, mam.
Dobra.
Kurwa, spadłem!
Co ty zrobiłeś?
Chciałem szybkiego shifta, a spadłem.
Jak to wyglądało?
Ej, bo nam beda zniszczą zaraz.
Zrzuciłem.
Ciebie też?
Nie. Kolejny biegnie.
Dobra, ja się podbuduję. Dobra. Buduj się do góry, no. Dobra, dobra, dobra. Ja pierdolę. Dobra, zginąłem. Dawaj, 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 dawaj.
Zabili mnie. Na nich trzeba jakiegoś TNT-ka użyć, bo...
Są tu, są już tu.
Co? Oni się cykają.
Czerwoni idą do nas. Uważaj. Kopnąłem ci jednego. Czerwoni idą do nas.
Ej, żółci.
Dobra, strefa. Żółci nie mają beda.
No to dobrze.
Ja pierdolę. Czerwonych wykończyłeś? Żółty, żółty! Dobra, wypadł. Jedno finalne. Dobra.
Żółtych sali już nie ma. Wziął.
Kurwa.
Chyba.
Na diakcy dojechaj. Czerwoni się już wszędzie dobudowali na środek. Od środka. Wszędzie są.
Ej, nie będzie musiał. Zbierz diaksy.
Jesteś dobudowany?
A i jedno serduszko czerwonemu zostało.
Leci za mną?
Nie, on na diaksach jest. Na emach.
Dobra, na razie tylko zbrojka. Weź daksy, ja idę do nich teraz.
Czerwony.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Ja się z nim.
On jest u nas?
Z dwoma.
Ale gdzie oni są?
Po drugiej stronie niż ty jesteś.
Dobra, ja idę do nich do beda chyba. Czy tam akurat jeden...
Jeden jest na bazie, się ten
Kurwa.
odrodził.
Mam 3 diaksy.
Aksy czy emy?
Diaksy. Idę do nowej skrzyni odłożyć, bo będę miał teraz klepę.
No. Nie, po co? No.
Dobra, zginąłem.
Kucu, budują się czerwoni górą.
No. Będą górą? Jeden jest u nich na bazie.
No. Jeden czerwony ma potki.
Widzę, dobra, biorę diaksa i lecimy kupić sierpa.
Dawaj na bazę.